Siema, gram sobie w grę o nazwie Neverinth. Ostatnio wylosowałem ją w sumie w jajkach, gdzieś tam na stronie Fanatical Games, bodajże tak się nazywa strona, która jest taka, wiecie, takie NPG2 czy coś podobnego. Udało mi się wydropić, były tam takie specjalne jajka, taki można powiedzieć event pewnie jakiś wielkanocny jeszcze pozostał i można było sobie wydropić. Wydropiłem jako pierwszą gierkę. Jest to roguelike. Szybko, krótce o tej gierce, jest to roguelike, mamy trzy baby do wyboru, mamy czerwonowłosą z dużym mieczem, mamy tutaj kobietę z kataną oraz babę, którą ja biegam, to jest kobieta z mieczem oraz tarczą. Tu sobie możemy w ogóle dobrać jeszcze, jakbyśmy chcieli jakąś specjalną bronią pobiegać i sobie możemy dobrać ją. Czyli możemy kustomizować te postacie, można powiedzieć, w jakimś stopniu. Gra jest totalnie, można powiedzieć, tragicznie przygotowana, ale mi się podoba. Nie, lubię roguelike'i i to jest powód, dlaczego to lubię. To jest trudne do drugiego bossa. Drugiego bossa jeszcze ani razu nie pokonałem, pierwszego mi się udało za chyba drugim razem czy trzecim. I no jest tragiczna ze względu na to, że ona ma dźwięki totalnie źle ustawione. Na przykład jest wszystko w miarę cicho, uderzę w ścianę i mamy w jakimś stopniu przester niepotrzebny. Dobra, czyli mamy tak, mamy ogólnie, jeżeli chodzi o tą postać, akurat ona pod Q, czyli jakiś tam atak, można powiedzieć, specjalny, ma tarczę. Prawym atakiem mamy taki, można powiedzieć, atak, nie wiem, szybki, lewym zwykły atak oraz kontrolem klikam, to mam jakiś tam atak specjalny, tak to mogę chyba nazwać. W ogóle gra jest w wersji 0.4 i raczej nie będzie już aktualizowana, a szkoda, bo mi się podoba. Mamy przeciwników, których po pokonaniu dostajemy sobie punkty. Następnie możemy te punkty na spokojnie użyć do... Oj, nie zabiłem go. Ej, ej, nie bij. A, jeszcze mamy, pod spacją mamy ten dasha. Tak. Co jeszcze? No, a właśnie, te punkty możemy sobie później wydać na ulepszenie naszej postaci. Jak kliknę shifta, to biegam standardowo. Jak przytrzymam shifta i użyję jakiś atak, to robię go dużo szybciej. Taki można powiedzieć, speeda dostaję. Za skrzynkami chowają się. Akurat to mamy palaka. Ten palak jest w miarę przydatny. On chyba jeden z najwięcej bijących. Bo jeszcze mamy później noże, noże potrójne, jakieś tam. Mamy beczkę wybuchową. I pewnie jeszcze wiele innych rzeczy, których w żaden sposób... O, ale miecz mi wydropił. To jest ziomek, który akurat dropi jakieś tam specjalne rzeczy. Tylko musiałbym go trafić jakoś. I nie zginąć. Chodź tu. Nie no, stamina w tej grze jest tragiczna. Jest tak szybko zjada tą staminę. Wracaj do mnie. Ubicie go oczywiście nadaje nam ileś przedmiotów. Tu mamy 200 shielda, to jest bardzo duży shield. Ja zaraz się wywalę. Dobra, cofnę się. I mamy apteczkę. Nie będę używać, bo te apteczki są przydatne. Jak level nie wskoczy, to będę i tak się wyleczę do maksimum. 200 shielda, co 300 esencji. Dobra, nie bij mnie, bo chcę przyczytać. <laughs> No, ubiję cię po prostu. Zbierzemy sobie oczywiście te wszystkie rzeczy po kolei. 200 shielda, co każde 300 esencji. Postać zdobywa 1% damage'a. No, fajne, fajne. Czyli im więcej mamy, czyli lepiej pozostawić sobie tą esencję. Tu mamy broń, która jest gorsza, ale konsumuje 15% tylko staminy podczas walki. Tu coś jeszcze mi wydaje się wypadło. O, tu jest ten duży miecz. Zaraz sobie go sprawdzę. I będziemy mogli pójść dalej. Oj, cię nie lubię, bo ty masz tę tarczę. Ta tarcza jest strasznie denerwująca. Odsłoń się. Albo nie odsłaniaj się, po prostu cię ubiję. 135, 10 punktów physical ataku jest mniej, ale ja bym w ogóle sprawdził tą broń. Większość tych broni po prostu działa na tej samej podstawie, tylko jest po prostu skin inny tych broni. I ewentualnie mają jakąś inną umiejętność przy sobie. Dobra, tak jak mówiłem, życia na razie nie będę używać i nigdy nie wiadomo, w którą stronę pójść. Chyba ja bym się lepiej najpierw cofnął i przeszedł tamtędy. Wydaje mi się, że to będzie po prostu ślepy zaułek, w którym ewentualnie będą jakieś ukryte rzeczy. Albo jakiś kolega, jak widać. O, nie jeden.
Dobra, wszyscy leżą. 3000 punktów. O, i się wyleczyłem, bo dostałem level upa. Postacie można levelować, tylko to mam wylevelowaną, resztą nawet nie grałem. Przeciwnik z drugiego poziomu. Oj, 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 prawie, prawie oberwałem niepotrzebnie. Mam jakiegoś palaka i tu widzę, że nic więcej. Dobra, spadam stąd. Resztę pewnie jakbym levelował, to byłoby mi łatwiej grać, ale skupiłem się tylko na tej postaci. W sumie fajne ma ataki, jakoś dużym mieczem, większy damage zazwyczaj pewnie, ale niestety powolny. Miecz jest w miarę przydatny, katana najszybsza, kataną też lubię grać, ale nie zawsze ją biorę. A jakoś tak już mam. Dobra, mamy pokój specjalny, w którym mamy przedmiot, jak widać na samym końcu. Jest to... Ej! Jest to jakiś żywioł. Ej! Nie atakuj na tyłu. Chciałem się tylko podrapać. Dostaję większy range atak. Okej, wezmę, bo i tak nic nie mam innego, to sobie zabiorę. Tu mamy poukrywanych kolegów. No i mogą mieć coś ukryte. O, i mamy nóż. Jubilee Knife'a, który jest zwykłym nożem do rzucania, nic więcej. O, on bije mocno. Klucz. Czasami się trafiają drzwi zamknięte. Dostaję plus 140 shielda, physical damage plus 10, immune to the following condition burning. Paralyze, elektrostatyczność, zamrażanie, poison, slow and stuny. Jestem odporny na te wszystkie rzeczy. Okej. Fajny, fajny przedmiot, bardzo lubię. Tu raczej nic już nie będzie. Zazwyczaj chyba tu jest jedna rzecz schowana. Albo nie, więcej. O, i tak jak mówiłem, no są jeszcze trzy noże do rzucania. Zaraz też sobie je użyjemy, żeby pokazać. W sumie chciałem wam pokazać tą grę, bo mi się w miarę podoba, tylko no niestety raczej nie będzie aktualizowana w żaden sposób już przez twórców. A szkoda, bo ma potencjał swój. Ma swój potencjał, który mnie się podoba, ja go widzę i chyba źle poszedłem. Ojej, całkowicie źle poszedłem. No dobra, szybko się wróćmy. Niestety nie ma. Brakuje mi czegoś takiego, jak było w Enter the Gungeon, czyli że na przykład, nie wiem, poza walką, jak nie jestem w pokoju walki. Oj, a ty skąd się wziąłeś? Jak nie jestem w pokoju walki, to po prostu biegam szybciej, albo jakieś teleporty szybkie, takie było właśnie w Enter the Gungeon. Że mogę się teleportować z miejsca na miejsce, żeby szybciej przebiegać po tej mapie, bo bieganie jest tragiczne. A, miałem rzucić nożem. Stamina Potion daje jakiś tam efekt ulepszonej staminy. I mamy nowy miecz, katanę. Czy to jest lepsza katana? To jest ta sama. I ja bym chyba wziął katanę? Ej, w ogóle to jest ta sama katana, nie? Znaczy ta sama broń, tylko katana. Ma te same umiejętności, te same rzeczy. Wezmę katanę, bo szybsza w ataku. Jest dużo szybsza. Tam chyba wszystko miałem. Widzę, że tutaj już nic nie ma. Tu byłem, tu byłem. Możemy się wrócić. Gra lubi się wysypywać. Tak po prostu. Nie, to w tamtą stronę muszę iść. Gra lubi się po prostu wysypywać czasami. Zdarzyło mi się. Nie wiem, z czego to było powodem. Obstawiałem, że powodem prądu w moich gniazdkach, dlatego przepiąłem sobie cały komputer pod coś innego. I może to jest racja, bo tamtej pory się nie wysypała. Mamy oczywiście tutaj, można powiedzieć, runy, które mogę sobie boostować za esencję. Ale tak jak mówiłem, esencja jest dla nas przydatna pod nasz naszyjnik. Im więcej mam esencji, każde 300 to jest więcej damage'a. Dlatego z tym pozostanę, w tego sobie rzucimy nożem, jak trafię. No i to jest nóż, który się odbija po prostu. Bardzo, bardzo fajne. Czy tu mogę wejść? Tu będę mógł pewnie inną stroną przejść. Kluczyk kolejny, przyda się. Tu mamy walkę z bossem. Schody na tym piętrze oznaczają walkę z bossem, na którego na razie... Oj!
Miałem nie trafiać w ściany, bo są strasznie głośne, ale to był przypadek akurat. Oj, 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 nie podoba mi się to. Stamina Potion użyjemy sobie dopiero na bossa. Żeby nie było. Oj, Health Potion. Health Potion są strasznie tragiczne w tej grze, akurat są bardzo mało dające i w sumie całkowicie nieprzydatne. Dobra, mamy wszystko, idziemy na bossa. Zostawię sobie tą esencję, bo czemuż by nie. Muzykę w ogóle odpaliłem, ona jest wyłączona. Jest na piątce. No mogę podgłosić, ale wydaje mi się, że muzyka jest tylko chyba w lobby. W tej hali naszej, w której zaczynałem. Mam pierwszego bossa. Dosyć łatwy, coś a la pies, atakujący nas. Bardzo łatwe ataki, pluje kwasem. Teoretycznie jesteśmy odporni na truciznę, ale to zaraz się okaże. Im częściej używam w ogóle ataków typu z shiftem. Oj, wyrzuciłem mi z klikiem. Ale strasznie głośna walka. Ale strasznie O nie, gra się nie ten. Nie zatrzymuje, zapomniałem. Musimy go pokonać bez niczego. Na szczęście miałem sporo ataków. Oj, dobra, stamina potion. Im częściej używamy shifta do ataków, tym coraz więcej on może nas uderzyć. Więc trzeba to też na to patrzeć. Oj. Mam odporność na to, ale jednak się boję troszeczkę. Oj, trafił mnie. Mamy shielda, więc nie boję się tego za bardzo. Trochę Dark Soulsy z tego wychodzą, ale przyjemna gierka, ja lubię. Oj, stuna dostał. Wykorzystamy to sobie oczywiście, żeby zrobić coś takiego. Atak specjalny, który ogromną ilość damage'a mu zadałem. Zabawne jest to, że nie zawsze wejdzie ten atak, ten taki ostatni, który mieliśmy przed chwilą. Łatwo poszło. Rzadki kryształ, one są później przydatne do craftowania run. A skoro my skończyliśmy walczyć, to ja bym sobie przyciszył efekty do dwóch maksymalnie. Będą mniej słyszalne, ale przynajmniej nie będą boleć w uszy, jak będzie walka. Mamy oczywiście nagrodę z bossa. Oj tak, killer kryształów. I mamy pierścień. Mój pierwszy, 10 shielda, physical defense plus 50. Za każdy punkt życia dostaję damage. Bardzo fajne. Damage taken consume instead of health. Konsumuje staminę zamiast życia. Ciekawe. Kiedy stamina jest... Tam wiecie, chyba się skończy, bodajże NFurten. A, dobra, nie będę tłumaczyć, bo totalnie nie wiem. Tu mam w ogóle dwa przejścia, obstałem to, że... O. A pójdę tędy. Pierwszy raz mam to otwarte. Chciałem powiedzieć, że zapewne to będzie na jakieś jeszcze wyższe piętro, na którym jeszcze nie byłem, na trzecie na przykład. Ja wiecie, możemy sobie skipnąć jakieś piętro. W tej hali, w której byliśmy na starcie, można sobie wejść na dane piętro, czyli mamy pierwsze i drugie na razie. Zaczynam od pierwszego, bo sobie przy okazji boostuję też postać. Ale jakbym chciał iść tylko po prostu pokonać bossa, to mógłbym. Oj, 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 jestem na jakimś piętrze, na którym naprawdę wcześniej nie byłem. I nie wiem, czy ja bym zużywał tą esencję, bo ona w sumie mnie mocno boostuje. Ale to jest ciemno. Pierwszy raz tu jestem, mam jakieś szkielety. Pytanie, czy szkielety są dużo silniejsze ode mnie. One wstały. On nie ma rąk, <laughs> ale kozak. Nie wiem, czego się spodziewać po panach, bo mówię, pierwszy raz tu jestem. Oj, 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 oj. Zdechłem. I to jest jeden z tych błędów, których strasznie nie rozumiem. Drugi raz mi się zdarzyło, że dostałem jakiś random atak, po którym... Może to jakiś przedmiot, który miałem na sobie, to spowodował. Dostałem jakimś random atakiem, który mnie instant zabił. Nie mam pojęcia, co to się stało. Dwa razy mi się to zdarzyło, mówię teraz i wcześniej miałem też taką rozgrywkę. O, te...
Ale nie pokonałem drugiego bossa. A mam kolejne piętro odpalone. Pokażę wam jeszcze te runy, które są dosyć ciekawe. Tutaj możemy sobie craftować runy. Każdą runę mogę sobie... O, tutaj to się tak robiło. Mogę sobie ją tutaj poboostować tym Tetrisem. Tą runę chyba najbardziej porobiłem, bo dodałem najwięcej damage'a i na tym biegam. Mamy też tutaj runę, która daje nam atak stamina consumption, czyli konsumowanie staminy. I tu masz 3 pola, oj, oj, oj. Ja bym się tutaj w sumie pobawił, skoro jestem. I poszedłbym w sumie pod heala mocno. Czy ja mam... Mógłbym coś innego użyć, ale użyjmy to. Tu wejdzie dwójka jeszcze, tu trójka nam wejdzie i dwójeczka. I cały kryształ życia mamy. Dobra, chciałbym iść do kolejnego. Czyli to musimy zrobić tak, przechodzimy tutaj i tu musimy jedyneczki powsadzać. Oj, potracę sporo tego wszystkiego. Ale będzie się, mam nadzieję, opłacać. Niebieski, czyli defense. Tu sobie wrzucimy żółty, czyli staminy. I tutaj... Kurczę, dałbym kwadrat, ale nic z nim więcej nie zrobię. Mogę dać w teorii dwa takie. Białe to są luck up. Dobra, mamy kolejny i ostatni do skraftowania. Tu dwójki nie dam, mam same jedynki, można tak powiedzieć. Mógłbym tak zrobić, albo tak, uj, uj, uj. Ale nie wiem, czy ja bym po prostu nie zrobił czegoś takiego, może? Dwa w tą stronę, albo dwa w tą stronę. Zrobimy tak. I tu potrzebuję jedynki, tu potrzebuję trójeczki, to od razu ją wrzucę. I mamy cały totem. Ja sobie go założę. Mogę w ogóle mieć do 3 totemów, tylko niestety jeszcze nie teraz. Pewnie będę mógł później to jakoś tam zdobyć. Tak mi się wydaje. Dostałem jakiś nowy kostium, ale nie wiem, czy ja już go nie miałem odblokowanego po prostu. Tu mamy bronię. Ja w ogóle teraz z podstawowym mieczem i tarczą biegam, to można zobaczyć. Tutaj możemy sobie kostium zmienić. Nie miałem. O, ale koza kostium. Biegam z nim. Jaki alien świetny. Nie wiem, po czym go odblokowałem. I wybierzmy sobie atak 100, 105. To jest chyba randomowe. To całkowicie pewnie randomowo to się respi. Ja bym poszedł od razu na ten trzeci poziom, bo bardzo mnie intryguje. A zginąłem dosłownie przypadkiem i szkoda. Ale bym zobaczył, co tam się dzieje. Te wczytywania też są okropne. W większości przypadków. Mogłem użyć tam tę esencję, no ale już tam. Po ptokach. Po ptokach. Dobra, tu ten wstał. On nie wstał, on leży. Oj. Ale nie biją jakoś mocno, ciekawe. Ale super. Dobra, ubijmy go sobie. O, oczywiście jakbym trafiał, to bym go ubił. Użyjmy nasz atak specjalny. Ale wytrzymałe są te szkielety. O, ja cię kręcę. Tu mamy pokój, który ma jakieś ściany ciekawsze. Nie? A jakbym rzucił w to bombą? O! Żaba! Ej, bo mnie zabijecie! Potion? Jeszcze jednego. O nie, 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 nie w tą stronę. Nie w tą stronę zupełnie idę. Zupełnie nie w tą stronę, w którą chciałem. Muszę tak stanąć, żeby ich poubijać. O, myślałem, że przejdą. Jezu, jak oni szybko biegają. No nie, bo mnie zabijesz. Nie dość, że szybko biegają, to jeszcze szybko biją. Pij te potion. Tutaj akurat nam się przyda, no mówię, pierwszy raz jestem na tym poziomie. Jestem mega podjarany, bardzo mi się podoba. Nie uderzaj w ścianę, koleżanko. Błagam cię, nie rób tego. Weźcie był chyba jeden przeciwnik. Tak jest, nawet dwóch.
Dobra, podejdźcie do mnie, wy chodzicie dosyć wolno. A więc poubijam was tym. Świetny ten atak. Dużo więcej mam staminy, o ile ten, można zauważyć. I ta stamina jest spowodowana faktem, że właśnie ten totem sobie założyłem w hali. A tu mam jeszcze dwa przejścia. Ale nie jestem chyba w stanie w żaden sposób to rozwalić, prawda? Muszę mieć jakąś bombę i obstałem, że tylko ognistymi albo właśnie taką beczką wybuchową, która jeszcze mi się nie trafiła. Tu wstanie coś? Nie. Pójdźmy do przodu. Lekko się cofniem i mamy powrót do... A nie, nie mamy powrotu. Ten ręką tłucze! Nie! Tego małego się boję. Na szczęście jak on mnie trafi, to mi przerywa animację. Jak on szybko biega. Ja ich w ogóle nie biję prawie. Okropieństwo! Dobra, gdzie jest ten rączka? Oj, za późno. Dobra. No idziesz do mnie. Trafię? Za daleko stał. Ale za drugim razem już się udało. Czy coś mam tutaj w tym pokoju, czy po prostu był pokój na tak zwane stracenie sobie giereczki? Dobra, niech nam się naładuje tam troszeczkę staminy i naładuje nam się odrobina życia. To życie bardzo powoli się regeneruje. Tam mamy szkieleta z tarczą. A tam mamy Potion of Healing. I nie ma wrogów. Czy jak to biorę, to mi coś zabiera? Nie. Czasami są takie rzeczy, które zabierają życie, więc się obawiam. Tworzy falę uderzeniową podczas dasha. A podczas biegania? Tak, dobra, to znam. I mamy zwiększony attack speed. Przyda się. Na tym poziomie się mocno przyda. Idźmy sobie tutaj. Człowiek ręka. No z tym attack speedem to mogę... O! Nie rób mi tego. Ten shockwave jest przydatny bardzo, jak biegam. Mogę na chwilę ich odrzucić. Przydatne. Ja się obawiam o swoje życie tutaj. Tu nic nie ma. Ciekawe, ciekawe. O, ten wstał. Dobrze, że wziąłem sobie staminę. Totem staminy, bo tutaj nie dałbym rady na zwykłym totemie damage'a jakimkolwiek innym. O, ciebie znam, ty łatwy przeciwnik. Ciebie już znam. O, ten leci. On mnie ciachnął. Bardzo nie podoba mi się fakt, że nie mam życia. <laughs> Nie mam potion healing. Mamy totem. Nic mnie nie atakuje, nic. Ja bym poszedł pod życie. Całkowicie. Leczą nas więcej życia, itemy. Mam w ogóle procent szansy na to, że nam się uda wbić level na tym. A jak nie, to kupujemy i po prostu się zwiększa. Na przykład mieliśmy 38, 48, to się będzie zwiększać co 10. No i na 58 już akurat trafiłem. No tu już mam słabo. Zwiększa physical damage za każde 200 max HP. Bardzo fajne, tylko ja mam na to 15%. Nie wiem, czy będę miał tyle punktów, żeby to ulepszyć. Bo przydałaby nam się ta runa. No tu mamy max HP dodatkowe. 35%. Increase item damage by 30% in full health. Fajne, fajne, że noże więcej biją, jak jestem full HP. Pójdę wszystko pod życie. Tu się życie może przydać. Zwiększenie życia o 3%. Też przydatne bardzo mocno. Oczywiście trzeba mieć szczęście, żeby to trafić. No, 63% i weszło. A 100% na max healtha. Max healtha standardowo 8 mamy już punktów runy. Więcej życia leczą. Przy okazji dostajemy plus 4 tego max healtha za każdym razem. Jak boostujemy, żeby runę zdobyć. Mamy 100% kolejne. No już nas nie stać, 489 potrzebujemy, a mamy 134. Czy coś w tym pokoju postanowi wstać i mnie zaatakować? Nie. Ja bym chciał jeszcze z dwa palaki. Tam już widzę jeden. O, to jest nożownik w buzi. O!
Super to wyszło. Mamy tą. Kryształ. No ty nie powinieneś być problemem. On mnie bije nawet jak ja go biję. Dobra, ty jesteś tragicznie wielkim problemem. Ja się ciebie obawiam. O, ten skacze. Żabor. Dobra, cofnę się. Muszę ich na dystans brać, no bo tutaj zdycham, jak nic. Dobra, biję cię. O, życie mi się zwiększyło do fulla. Ale zdążyłem oberwać, więc już te życie nie jest na fulla. Z każdym levelem oczywiście też dostajemy jakieś tam boosty. Nie, to jest stamina potion. <gasps> Ale tragedia. Miałem nadzieję, że to jest ten palak. Palak by się bardziej przydał. Kolejny stamina. Się wydaje, że na tym pokoju, na tym piętrze głównie staminę będę dostawać. Może się mylę, może będzie coś ciekawszego. A ty skąd wylazłeś? O, ze ściany wylózł. Mamy nóż, który więcej by bił, gdyby miał full HP, ale nie mam. Chyba że oni mogą po prostu wstawać sobie. Ojej, oj, to by było bardzo niefajne i tragiczne w sumie. No to co, trzy drogi zostały. Tam w ogóle jakąś drogę, jeszcze z dwie drogi ominąłem co najmniej. Wydaje mi się, że im wyższe piętro, tym... O, Jezus, znowu te... Im wyższe piętro, tym mam coraz więcej pomieszczeń do sprawdzania. No i więcej esencji dostaję też, racja. Ale ty trafisz w niego? Dobra, ostatnie uderzenie. No i troszeczkę esencji wpadło. Tam jest kolega z mieczem. Tu jest kolega z nożami. Kolejny kryształ. Te kryształy są akurat jakoś bardzo niepotrzebne, póki nie zdobędę kolejnego totemu, tam chyba boss jest. Ale fajnie je zbierać, żeby mieć właśnie na przyszłość ewentualnie. Oj. Boję się w sumie bossa, który będzie na tym piętrze. Wyleczę się. Nie wiem, czy potrzebowałem się leczyć, ale skoro już znalazłem, to zużyjmy. Kolejne leży, nic więcej nie ma. Szkoda, że w tych nagrobkach nic nie ma. To jakiegoś, nie wiem, znajdźki ukryte czy coś. Bardzo, bardzo szkoda. Tutaj już oczywiście lewituję, bo zginął w jakimś takim beznadziejnym miejscu. Znowu ten z nożami w buzi. Coś leci do mnie. O, słyszałem już go z kilometra. Na szczęście go trafiam tym atakiem. Dobra, ty zginąłeś. On jest strasznie odporny. Ja bym go porównał do... O, co to za atak jest? Ja bym go porównał do gościa na drugim piętrze, jest taki wielki chłop z młotem. I on też jest taki mocno odporny na wszystko. O, kolejny miecz. A to ukryty, no. A ten jest jakiś teraz... O! A ty skąd się wziąłeś? Mam wrażenie, że jeszcze więcej bije niż biłem wcześniej. Dobra, już zaryzykowałem, może niepotrzebnie. Mam jakiś specjalny mieczyk. 125, słabszy niż tamten. Już wolałbym chyba tamten brać. A tu mamy ostrze do rzucania. Skąd się wziąłeś? Skąd oni się biorą? Te piętro jest strasznie tragiczne, bo normalnie na piętrze, no to wiem, gdzie jest przeciwnik. Dobra, tam miałem wszystko, czy możemy się cofać? Normalnie na piętrze wiem, gdzie jest przeciwnik, no bo on po prostu stoi, mogę do niego podejść i jest git. Ale tutaj oni się po prostu respią na mnie. Dobra, boostujemy. O nie, nie zauważyłem, ale akurat skoczyły oba. <laughs> Jak super. Więcej życia z leczenia. Jeszcze więcej życia z leczenia. Będzie chyba 100% więcej. Tak.
Dobra, więcej życia z leczenia, co mam z tym zrobić? 15 na healthie mam, bardzo dużo. Szkoda, że nie mam Potion of Healing. Max Health'a dodatkowo. Kolejny Max Health'a, plus 30 już mam. O, plus 35. Lecimy dalej, lecimy po milion więcej z leczenia. No to jest żmudne, ale jak się zagłębić te wszystkie runy, bo mamy runę na defense, mamy runę na stage'a, runę lucka, no i runę health'a. A jeszcze stamina chyba, nie wiem, czy mówiłem, ale też jest stamina. No to jakby tak się zagłębić w nich, poczytać chwilę, popatrzeć, co jest lepsze, co gorsze, to nawet przyjemne to jest. Jakoś tak nie za bardzo mnie męczące. Dobra, tu mamy kolegę z tarczą, ale bardziej się obawiam. Już słyszałem, ja już go słyszałem z kilometra. Na szczęście łatwo go skontrować. Oj, żaba! Łatwo skontrować te czołgające się, ale jak zaskoczy, to nie fajnie. Potion of Healing. Kolega ręka. Oj, kolega nożownik. Bardzo mi się nie podoba fakt, że dwóch naraz takich mam. Ale ten chyba ręka jest łatwiejszy. Ta, on nic nie robi. Ten już nie żyje. A tego przez skrzyneczki. Ej, co ty robisz? W ogóle mogę stać tyłem do niego, a i tak zaatakować go w tą stronę, bo to agruje się w stronę, w którą się patrzę, a nie w którą moja postać stoi. Kurczę, fajny miecz. Fajny miecz, bo fajny damage, a ja nie idę nic pod damage, on chyba go wziął. I zaraz byśmy wtedy zobaczyli. Coś się zrespiło, albo mi się wydaje. Poważnie, nic? Ciekawe. Nie trafi mi się żaden palak, więc chyba troszeczkę nie wiem, czy jest sens, żebym się wracał. Tam jest. No nie ma sensu, żebym się wracał, no bo nie trafi mi się ten palak żaden. Szkoda. Czyli warto tu przychodzić na te piętro z poprzednich pięter. Czyli idziemy na pierwsze i przeskakujemy od razu na trzecie, tak by było najłatwiej, bo wtedy byśmy mieli najwięcej szans na otworzenie tych przejść śmiesznych. Bo chyba tutaj klucze nie będą potrzebne, tutaj bardziej będzie potrzebne właśnie bomby. Konsumuję 3% mniej życia za każdy movement. Okej, zboostujmy to sobie chociaż raz, o ile będzie mnie stać na to. Nie stać mnie. O nie, serio, 60%. No trudno. No cóż, pozostaje mi tylko wejść na bossa i mieć nadzieję, że nie wywalę się od niego. W najgłupszy możliwy sposób. Staminy mam sporo i mam jeszcze ten, stamina potion. To się nie muszę martwić. Health potion, tutaj akurat jest mid. One akurat powinno mi wylecieć do maksimum, tak mi się wydaje. Możemy sprawdzić to. A, mam bardzo duże leczenie, no mam chyba 120% z tego. I mamy teraz przeciwnika, którego... Ganglot. Halo? Tam jest! Dobra, rzucę go nożem. Ale go ja nie biję. Oj, super. Ja nie wiem, jak ona atakuje. Ej, nie mogę podejść do niej. Jak ona ma wywalone w moje ataki.
Nie zabiję jej, nie ma opcji. Nie mam życia zresztą. Co to za przeciwnik jest? Bardzo mi imponuje wygląd tej postaci. Ale jednak ona ma mnie już teraz na strzała. Skoro ma mnie na strzała, to wypijmy sobie te stamina potion. A, już zdechłem, nieważne. Nieważne. Nie byłem gotowy na tak potężną walkę z takim bossem. Ja nawet drugiego bossa nie pokonałem jeszcze, a co dopiero ją. Mamy trzy ancient runy, których mamy jakieś dziwne wyglądające. Zabij 20 nieumarłych, dostałem totem kolejny. Uj, uj, uj. Mamy kostium, ale to już ten kostium dostałem wcześniej. Nagroda: you can now pick up randomly generated Sword of Stillness. No to tak jak mówię, no te brońki muszą się tam randomowo respić. Tak myślałem nawet, to było pewne. I teraz co nam się zrespiło za brońkę? Złota plus 105. To co miałem wcześniej w sumie. 165 Broken Ancient Katana. Co to za broń jest? Wiem, że niektóre bronie, ale to może być powód przedmiotu bardziej niż broni, bo wiem, że niektóre bronie potrafią takimi dziwnymi atakami strzelać. No nie mam nic nowego. To wszystko już miałem. O, ten kostium mi się mega podoba. Chciałbym zobaczyć go na innych postaciach jeszcze. Zaraz sobie go lukniemy. Tylko pierw pójdę zrobić sobie runę. Ale kozacko wygląda ten kostium. Ja cię kręcę. Jeden z lepszych. To jest ta runa, która mi daje Stamina Consumption Reduced when you dash. Increase Stamina Recovery Speed. Bardzo fajne w sumie. Czyli mamy, że stamina się redukuje, kiedy dashuje, i zwiększa nam się odnawialność tej staminy. Ojej, oj, tutaj coś czuję, że to będzie drogo. Na pewno potrzebuję kwadrat jeden. W ogóle same proste potrzebuję, więc wrzućmy sobie dwie trójeczki. I teraz najciekawsze. Mógłbym zrobić coś takiego. Mógłbym... A, nie to, nie to, to chciałem. Mógłbym zrobić coś takiego, tylko jedynki bym musiał powrzucić. A może wrzucę tutaj jedynki dwie? No nie, czemu nie? Dwie jedynki czerwone i zabraknie mi. Jestem pewny, że zabraknie mi tych na kolejne. Tutaj nie za ciekawie bym powiedział. Mógłbym zrobić tak, tylko nie mam tyle jedynek. Mógłbym zrobić to tak. Ale bym potrzebował dwójki wtedy. No coś czuję, że tej runy nie zboostuję, bo muszę wszystko zapełnić, żeby ta runa weszła. To jest już problematyczne. Mógłbym tak zrobić, tylko nadal dwójkę potrzebuję jakąś. No nie jestem chyba w stanie w żaden sposób to zrobić. No dobra, wrzucę to tak. Mógłbym to wrzucić tak albo tak. Tak będzie łatwiej chyba. I wtedy dwie dwójki jeszcze zdobyć i byłoby dobrze. No tylko że ta runa już nie ma tych swoich powerów, póki nie mam jej zapełnionej do maksimum. Dobra, pójdźmy zobaczyć, jak wyglądają inne postacie na innych skinach. Cześć, koleżanko. Każda siedzi gdzie indziej. Czemu ty mrygasz kataną? A jej katanę założyłem w ogóle. O, ciekawe. Może ta katana była przydatna. Dobra, pokaż mi się, jak wyglądasz w strojach. Ten strój mi się u niej najbardziej podoba. Może przez tą bliznę na klacie. Ta nie wygląda aż tak dobrze w tym stroju. Ale zostawimy ją już z tym. Mi się wydaje, że każda będzie wyglądać chyba tak samo. Tylko że tu już będzie... A, tam standardową katanę ma. Tutaj już będzie bardziej kwestia wyglądu samej postaci, aniżeli kostiumu. Na niej na przykład ten kostium mi się nie podoba. No ten kostium też jest słaby. Na niej ten kultysty albo Deaconsa kultysty. To są dwa ładne na niej. Ale ten garm... Nie, najlepiej na tej podstawowej mi się podoba. Meczuje się na ten, niebieskie włosy z nią. Myślę, że odpaliłbym sobie jeszcze ten poziom, żeby wam pokazać, ale zostawię sobie to ewentualnie na jakiś przyszły odcinek, jeżeli będę już z tej gry nagrywać. No cóż, będziemy się żegnać, bo miło ale się skończyło i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!